Siema, z tej strony Ksewa, ale ja i jesteśmy na centrum PvP, ale jak zginę, to film się kończy. Łapę w górę sobie, a ja zapraszam do oglądania, jak zaraz zginę pewnie. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie tam, gdzie jest mało osób. Oho, czyli jedna. Ale bardzo łapczywa i chce mnie zabić. I spadła. <laughs> A my będziemy sobie trollować ludzi. Nella bycku. I zginął chłopak. Uuu! No i zginął. Nara. Jak chcę pokazać, że ja tu jestem? Nie! O kurde! A już myślałem, że film się skończy. Klikamy i to się zamyka chyba. O kurde. No to dobra, no to my sobie, nie wiem, polecimy tutaj, czy ktoś jest? Ale go podkosimy. O, dobra, tam jakaś Minecraft klepa jest. MC klepa. No to sobie ich dołączymy do tej klepy, a może zginiemy w tej klepie. Dobra, szybka dziura. Gdzie jest limit budowania? Tutaj, no to teraz. Nie, udany speed bridge. Udany waterek. Udane zjedzenie refilka. Udana ucieczka. <laughs> Wow! Ale czy chłop tak blisko jest? Kurczę, ale o, dobra. Prawie mi się udało. O, dwa razy mi się udało teraz. Uff, a jeszcze tutaj. Aj. Haha! No i spadł i mnie go oczywiście już nie wiem. O! O kurczę, jak się przestraszyłam. O, to gdzieś spadł na sam dół.
Haha! Ej, co jest? Ale perła wleciała mocna. I mi uratowała tyłek, ale ona chyba też miała perłę. Albo cheaty, bo się tepnęła. No nie! Jak zginę, to się odcinek kończy. Zapamiętajcie to do końca swojego życia. Nara. Aha. Oj, oj, oj. Chyba już ją ktoś nigdy nie wypuści. Będzie musiała zginąć. Jakieś TNT buchło sobie. Dobra, to ja sobie myślę, pójdę. Tak, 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 tak. No to pa!